Podziękowanie dla wszystkich klientów, tych, którzy byli naszymi klientami, są lub będą, za to, że obdarzyli nas największym zaufaniem w Lublinie. I to jest właśnie chyba to, co nas wyróżnia, bo ilość tych klientów jest ogromna. Szkolimy ich naprawdę na nowoczesnym, dobrym sprzęcie, ale co najważniejsze, mamy wspaniałą kadrę. To ludzie tworzą klimat i to oni potrafią nauczyć.
Przede wszystkim wiedza instruktorów, którzy nie tylko posiadają wiedzę z zakresów techniki i przepisów ruchu drogowego, ale przede wszystkim potrafią ją przekazać w taki sposób, że ludzie wychodzą od nas zadowoleni, jeżdżą wiele lat bezpiecznie i mamy pokolenia klientów.
Wybrałam tą szkołę jazdy, ponieważ dużo osób z mojej klasy uczestniczyło tutaj na kursie i zdawali głównie za pierwszym razem, więc wysoka jest zdawalność. Członkowie mojej rodziny też się tutaj szkolili, więc to w pewnym sensie jest taka tradycja rodzinna, że wybieramy tą szkołę jazdy.